W Stróżnej koło Bobowej w niedzielę swoje święto mieli tamtejsi rolnicy. Odbyły się tam dożynki gminne. Przed kościołem ustawił się barwny korowód z delegacjami wieńców, po czym w parafii pod wezwaniem świętego Maksymiliana Marii Kolbego została odprawiona uroczysta msza święta, na której poświęcono przyniesione plony.
W dzisiejszą doroczną uroczystość Najświętszej Maryi Panny Częstochowskiej przybywamy do tej świątyni, gdzie chcemy w tej najświętszej ofierze eucharystycznej podziękować Panu Bogu za szczęśliwe zbiory, za uratowanie od wszelkich nieszczęść, a równocześnie prosić Boga za przyczyną Jego i naszej Matki, aby miała nas w swojej macierzyńskiej opiece, bo wszyscy, którzy uciekają się pod płaszcz macierzyńskiej opieki, nie zostaną odrzuceni.
Po mszy korowód w wesołej i ludowej atmosferze przy muzyce i śpiewie przeszedł na plac przy Gminnym Ośrodku Kultury w Stróżnej, gdzie odbyły się dalsze uroczystości. Dożynki otworzył i przywitał gości burmistrz Bobowej Wacław Ligęza.
Drodzy rolnicy, zaproszeni goście, szanowni mieszkańcy gminy Bobowa. Jako gospodarz gminy, otwierając uroczystości dożynkowe, witam gorąco i serdecznie wszystkich przybyłych na dzisiejsze gminne święto plonów, święto dziękczynienia i radości.
Głos zabrali również Barbara Baran, Karol Tenerowicz, Paweł Śliwa, Zygmunt Fryczek, Adam Urbanek. Na scenie prezentowali swoje wieńce. Sołectwo Stróżna, Sędziszowa, Siedliska, Wilczyska, Jankowa, Bobowa, Brzana.
Oddajemy chleb z zebranego zboża. Niech będzie w Twym sercu zawsze łaska Boża. Spożywając go, niech Ci przypomina, że Cię bardzo dobrze, ba, bardzo dobrze ceni parafia i gmina.
Rok przeminął jakby tydzień i dożynek nadszedł dzień, więc witamy Was serdecznie i cieszymy się z udanych żniw. Zboże na chleb, pszenicę na ciasto, żeby mieli pod dostatkiem tak wieś, jak i miasto.
Pszenny bochen od rolnika niech pan burmistrz przyjmie i dzieli go tak jak trzeba, by wszystkim starczyło chleba. Niech ciężka rolnika praca w naszym kraju się opłaca. Gdy wśród nas panuje zgoda, Bóg do pracy siły doda. Więc życzymy panu burmistrzowi wraz z swą żoną zdrowia, dużo siły i wytrwania w naszej gminie dobrego kierowania.
Każde sołectwo tradycyjnie przekazało swój chleb, którym, jak nakazuje zwyczaj, burmistrz podzielił się z obecnymi.
Się włosy złociste na chleba mego, bo gdy się złocić będziecie, nie braknie jego. Złoćcie się włosy złociste na lata, tak jak się ciągle obraca oś tego świata. Mieliśmy ten wieniec z wieczora i z rana, to musiał być piękny dla proboszcza Jana. Wiele włosów złota, a w tych włosach ziarna. Z tylu spraw się składa ta praca ofiarna. Z tylu spraw się składa ta praca ofiarna. Gdy na wieniec spojrzysz, niech ci przypomina, że cię bardzo ceni parafia i gmina.
Raduje się serce, raduje się dusza, gdy nasza Jankowa na dożynki rusza.
Ja się zgniewała, powróć, podróż, drogi mój Jasieńku, ja się zgniewała.
Panie burmistrzu, niestety pogoda trochę się popsuła, ale jak pan podsumuje tegoroczne dożynki?
No uważam je mimo wszystko za bardzo udane. Najważniejsze, żeby podkreślić święto chleba, święto rolników. Oni na to zasługują poprzez swoją ciężką pracę. Mogę powiedzieć tak, że tegoroczne plony są dobre, rolnicy są zadowoleni, no ale ważne, żeby też uzyskali z tego tytułu właściwe dochody, żeby mieli poczucie tej satysfakcji, dlatego że niełatwo się żyje na roli. My natomiast jako samorząd staramy się jednak kultywować tą tradycję, organizować te dożynki i mimo czasem takiej aury, jaka teraz nas spotkała, nie jest to żadną przeszkodą, żeby jednak się cieszyć w dniu dzisiejszym, żeby mieć poczucie satysfakcji i żeby rolnicy mogli dzisiaj naprawdę być w tym wszystkim najważniejsi. I tak uważam jest.